Hej, tu Tordosto, level jedenasty, jedenaście lat. Jak uzależnienie od lejsów smak zielona cebulka. Wchodzę na Discord i czytam wiadomości od znajomych. Wbijam na grupę za czasów Mario. A tu wyprzedaż dwadzieścia tysięcy V dolarów do Fortnite'a za piętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Profit dwieście procent. Klikam w lineczka. Oczywiście mój antywirus wstał z pięcioletniej drzemki. Przykleja mi na ekran. Powiadomienia. Jak urzecie pani podbija pieczątki tylko dwadzieścia razy szybciej. Na powiadomieniu pisze, że jakiś tam Trojan, co to do jasnej anielki z piętra powyżej. Klikam kup. Dopiero teraz zdałem sobie sprawę, że mi tą paczkę prześlą z Chin. Przybliżony czas dostawy trzy miesiące. Dobra, mogę poczekać, bo promocja prawila, a ja z rodziny Januszu biznesu. Wreszcie przyszło. Nawet zdążyłem kupić chleb, który nie był na promocji. Istna masakra. Otwieram paczkę z scyzorykiem, który dostałem od dziadka. Scyzoryk z czasów wojny. Tępy jak nauczyciel z W F-u, a nawet rozgrzewki nie umie przeprowadzić. Czysty dzban. A w paczce wielkiej jak lektury w siódmej klasie jest tylko kartka z kodem PaySafeCard. Ale zamiast liczb są chińskie znaczki. Co ja mam z tym zrobić? Dobra, poddaję się. Trzy miesiące później. Mam dalej traumę, bo zepsułem komputer i wydałem piętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Nigdy nie klikajcie w niepotrzebne linki i kebab wegetariański to sałatka w bułce.